Jak zamówić profesjonalne animacje dla dzieci i mieć spokojną głowę? Czy boisz się, że źle zamówisz animatora? Nie wiesz, czy możesz zaufać danej firmie, a jednocześnie też nie wiesz, o co pytać i jak się zabezpieczyć przed złym wyborem? Nie wiesz, na co zwrócić uwagę, co powinno Cię zaniepokoić i co jest kluczowe we współpracy z firmą animacyjną? Nie wiesz, kiedy zamówić animację i przeraża Cię myśl o tym, że będziesz musieć zdecydować się na ofertę, a nie wiesz rok wcześniej, ile dzieci będzie na Twoim weselu? Jeżeli tak, to oglądaj to wideo. To nagranie kończy naszą kampanię weselną, w której chcemy pomóc Ci zorganizować wesele marzeń, na którym zarówno Ty, jak i Twoi goście i ich dzieci będziecie się piekielnie dobrze bawić. Przesłuchaj to wideo do końca, ponieważ informacje, które tutaj chcę Ci przekazać, pomogą uniknąć Ci podstawowych błędów przy zamawianiu animatora i uchronią Cię przed stresem, frustracją i rozczarowaniem. Z tej strony Ewelina Rusnak. Od 2015 roku wspieram pary młode w organizacji bezpiecznej zabawy dla dzieci na ich weselu. Jestem właścicielką firmy Ence Pence. Od początku naszej działalności setki par młodych skorzystało z naszych usług po to, by zapewnić bezpieczną zabawę dla dzieci, ale również czas na zabawę i odpoczynek dla ich rodziców. Uwierz mi, jedni i drudzy byli im niesamowicie wdzięczni. Z roku na rok animacje na weselu stają się coraz bardziej popularne i pomału wchodzą w standard programu wesela, obok kamerzystów czy fotografów. W związku z tym powstaje wiele nowych firm lub indywidualne osoby postanawiają dorywczo prowadzić takie animacje na weselach. Zastanawiasz się, co jest ważne i jak ze swojej strony zadbać o dobrą usługę? Dzisiaj Ci w tym pomogę. Po pierwsze, nie szukaj animatorów na grupach czy portalach typu Spotted. Dlaczego? Otrzymasz dziesiątki komentarzy, przez które ciężko Ci będzie przebrnąć. Mało tego, połowa z nich pewnie będzie fejkiem. Dodatkowo, polecenia bardzo często są po znajomości, a taka opinia jest bardzo mocno subiektywna. Po drugie, szukaj animatorów, pytając znajomych, którzy już mieli wesele. Dzięki temu będziesz mieć sprawdzoną firmę. Szukaj takich firm na Facebooku, zapoznaj się z opiniami, poprzeglądaj zdjęcia. Szukaj ich w Google. Pamiętaj tylko, że Google wyszukuje firmy mocno wypozycjonowane, co nie zawsze idzie w parze z jakością usługi. Szukaj takich animatorów na portalach ślubnych typu Wesele z klasą lub kontaktuj się z wedding planerem, który zapewne ma kilka ofert i pokaże Ci różnice, które ułatwią Ci wstępne podjęcie decyzji.
Skąd zamawiać animatorów? Najlepiej jest szukać firm z terenów, gdzie będzie odbywać się Twoje wesele. Dlaczego? Zmniejszasz w ten sposób ryzyko wystąpienia opóźnień lub problemów z pojawieniem się animatorów na Twojej imprezie. Na przykładzie Podhala zamawianie animatorów z Krakowa czy z Nowego Sącza wiąże się z możliwością opóźnienia z powodu korków czy wypadków. Oczywiście miejscowi animatorzy również mogą napotkać problemy, ale po pierwsze znają objazdy, a po drugie w razie problemów mogą szybko zorganizować zastępstwo. Kiedy zamawiać animatora? Wszystko zależy od tego, w jakim terminie masz wesele. Jeżeli w maju, w okolicach Dnia Dziecka, Świąt czy Sylwestra, skontaktuj się z firmą i zarezerwuj termin przynajmniej rok wcześniej. W pozostałych terminach wystarczy zarezerwować około pół roku przed weselem. Oczywiście im wcześniej, tym lepiej, bo będziesz mieć pewność, że Twój termin jest dostępny lub będziesz móc skorzystać na przykład z oferty pakietowej z fotobudką, napisem LOVE, która w naszym przypadku dostępna jest w ilości 1 na dany termin. Na co zwrócić uwagę przy wyborze? Sprawdź, czy animator lub firma, którą bierzesz pod uwagę, ma zarejestrowaną działalność. Dlaczego? Rok do wesela to kupa czasu. Możesz zamówić animatora, który działa na własną rękę i za rok obudzić się z własną ręką, ale w nocniku, bo w życiu Twojego animatora doszło do jakichś zmian, które uniemożliwiają mu wykonanie tej usługi. Ktoś, kto prowadzi firmę, nie zamyka jej z dnia na dzień. Jest zarejestrowany, a to wiąże się z odpowiedzialnością i daje Ci informację, że ta osoba bierze na poważnie to, czym się zajmuje. Gdy zaszłam w ciążę i nie mogłam już animować, nie zostawiłam swoich klientów na lodzie. Wcześniej zaplanowałam wszystko tak, by w takiej sytuacji mieć w teamie innych animatorów. Dowiedz się, czy animator jest gotów podpisać z Tobą umowę. Jeżeli nie, nie decyduj się na taką osobę. Sprawdź też, czy animator działa sam, czy w teamie. Przypadki chodzą po ludziach. Chorujemy, łamiemy nogi, zachodzimy w ciążę. Ciężko jest powiedzieć, co będzie za rok. Jeśli firma, którą zamawiasz lub bierzesz pod uwagę na razie, zatrudnia więcej animatorów, to daje Ci pewność, że niezależnie od sytuacji Twoja usługa zostanie wykonana. W Ence Pence zawsze staramy się mieć kogoś na dyżurze, na wypadek poważnych jakichś wypadków losowych. I w każdej sytuacji stajemy na rzęsach i nie zostawiamy swoich klientów na lodzie. Dowiedz się też, czy animator posiada ubezpieczenie OC swojej działalności. W razie jakiegokolwiek wypadku w trakcie zabawy, dziecko i jego rodzice otrzymają odszkodowanie.
Sprawdź również ofertę pod względem nie tylko ceny. Czasami cena może się wydawać atrakcyjna, a oferta być piękna z uśmiechniętymi dziećmi na zdjęciach. Zweryfikuj, czy zdjęcia są autentyczne, czy ściągnięte z internetu. Jak? Po prostu przeglądnij Facebooka, Instagram i zobacz, czy jakość zabawy, strojów, malowania twarzy odpowiada tym z oferty i czy jest adekwatna do ceny. Czasami animatorzy oferują niższą cenę, ale nie mają ubezpieczenia, oszczędzają na materiałach i na przykład malują dzieci kredkami do twarzy, które absolutnie się do tego nie nadają i mogą wywoływać alergie i podrażnienia. Rozumiem, że koszty wesela są duże i czasami kuszące są takie propozycje, ale pamiętaj, że bezpieczeństwo dzieci jest priorytetem i nic nie zepsuje Twoim gościom zabawy tak mocno, jak konieczność udania się do szpitala z dzieckiem, które dostało wysypki w trakcie Twojego wesela. Koniecznie też zwróć uwagę, czy animator rozdziela wiekowo dzieci. Pamiętaj, że do animacji bierze się dzieci powyżej trzeciego roku życia. W końcu chodzi o to, żeby one bawiły się samodzielnie. Jeżeli ktoś czaruje cię, że zabawi maluszki, to ewidentnie chce cię naciągnąć. Co innego, gdy oferuje ci kącik malucha dla dzieci i rodziców. To już całkowicie inaczej stawia sprawę. Zwróć też uwagę, czy animator zakłada jakiś limit dzieci na jednego animatora. Jeśli z przekonaniem opowiada ci, że 30 dzieci dla niego samego nie stanowi problemu, to niech ci się zapali czerwona lampka. Bal karnawałowy z setką dzieci w pustym pomieszczeniu? Owszem. Wesele pełne gości? Nigdy. Jeden animator przypada maksymalnie na 15 dzieci, a w Ence Pence jest to maksymalnie 12 dzieci na jednego animatora. Zwróć też uwagę na to, czy animator w momencie zamówienia każe ci określić się co do pakietu i liczby dzieci. Jeśli tak, uciekaj, gdzie pieprz rośnie. Dlaczego? Goście deklarują się na kilka tygodni przed weselem i wtedy czas na szczegóły. Nie zobowiązuj się, że potrzebujesz jednego animatora, bo później może być draka pod tytułem nie mamy nikogo więcej na pani wesele, przecież zamówiła pani jednego. Nie zobowiązuj się też, że weźmiesz trzech. Co jeśli goście zdeklarują mniej dzieci niż zakładałaś? W Ence Pence wstępnie pytamy o wielkość wesela, by zarezerwować mniej więcej, niezobowiązująco, ale dopiero na 2 tygodnie przed weselem dopinamy takie szczegóły. Chcesz wiedzieć więcej? Wyczekuj na nasz artykuł na blogu. Jeśli skomentujesz, otrzymasz od nas na maila poradnik animacyjny, w którym odpowiadamy na inne pytania, które są najczęściej zadawane, jeżeli chodzi o organizację animacji na weselu.
Na koniec zapraszam Cię na bezpłatną konferencję pod tytułem Wesele – jak zaplanować i nie zbankrutować, którą poprowadzę z wedding planerką Joanną Twardosz. Konferencja ta otwiera sprzedaż niepowtarzalnych pakietów weselnych. Bądź z nami 21 kwietnia o 19:30. Nie możesz tego przegapić, więc zapisz się już dziś. Link do zapisu znajduje się pod tym nagraniem. Jeżeli Twój znajomy organizuje wesele, daj mu znać, oznacz go w komentarzu lub wyślij mu to nagranie. Do zobaczenia!